Gość Polskiego Radia dwadzieścia cztery.
A naszym gościem jest pan Łukasz Jakubowski, Stowarzyszenie Nigdy Więcej, doktorant Instytutu Studiów Politycznych Polskiej Akademii Nauk. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przed nami rozmowa na temat wydarzeń, pewnych wydarzeń, pewnych zjawisk, które pojawiają się w naszym społeczeństwie. Zacznijmy od tego, co wydarzyło się trzydziestego kwietnia w Warszawie, no dokładnie na warszawskiej Woli, niedaleko metra Księcia Janusza. Tam para Polaków miała zaatakować Białorusinkę i jej koleżankę. Białorusinkę dwudziestodwuletnią, z tego co czytałem, od sześciu lat mieszkającą w Polsce i podobno parę Polaków miało tutaj zdenerwować to, że Białorusinka po rosyjsku rozmawiała ze swoją koleżanką. No czy tutaj parę Polaków zdenerwowało to, że po rosyjsku, czy w ogóle w tym wschodnio brzmiącym języku, to już jest też kwestia do naszej rozmowy. No ale w każdym razie doszło do szarpaniny, pojawiły się w mediach, w internecie takie filmiki z tego wydarzenia, oczywiście nie wskazujące tego, jak to wszystko dokładnie przebiegało. Sprawa jest też wyjaśniana, ale jak pan odbiera tego typu sytuacje i czy możemy tutaj mówić w tym kontekście o pewnych wyjątkach, czy wręcz przeciwnie?
Znaczy tak, tutaj niestety obserwując to zdarzenie z trzydziestego kwietnia, no możemy powiedzieć, że tutaj nastąpił znowu, znowu nastąpiła ta tendencja e, na tej fali antyukraińskości. No tutaj analizując to zdarzenie, czytając tutaj e, w mediach i też e, widziałem fragment tego nagrania, oczywiście tylko fragment, no ale tutaj no niestety prawdopodobnie osoby, które zaatakowały tutaj tą Białorusinkę, no to po prostu widziały, myślały, tak, że ona jest po prostu z Ukrainy, tak, mówi wschodnim językiem. No i tutaj e, mamy przykład, że niestety e, znowu, znowu mam do czynienia z, z tą antyukraińską taką narracją, która też jest i w mediach, e, w internecie, no i ona się niestety przelewa teraz na, na ulicę, tak, czego mamy przykład.
Antyukraińska narracja, na czym ona dokładnie się opiera? Powiedzmy, czy podajmy, jakie tutaj filary są tejże narracji w naszym kraju i kiedy tak naprawdę taka, takie postawy, powiedzmy, antyukraińskie w ogóle się pojawiły?
Tutaj my, badając tą sytuację od wybuchu wojny, to możemy powiedzieć, że już w pierwszych takich tygodniach czy miesiącach widzieliśmy przykład tej antyukraińskiej mowy, na przykład poprzez to, że była taka jakby taki, pojawił się taki mit, czy taki zarzut, tak, do obywateli Ukrainy, że dostają coś za darmo, tak, dostają coś, co im się nie należy, czyli chodzi o schronienie, o pieniądze, że za dużo im pomagamy, a nie powinniśmy, bo my jesteśmy biednym krajem, tak, więc tutaj jakby to pierwszy ten filar finansowy, że tutaj e, zarzucano po prostu, że za dużo jakby nas kosztuje to utrzymanie tych obywateli.
Później niestety taka tendencja pojawiała się na, na przykładzie, że były jakby na budynkach polskich, na budynkach na przykład, czy budynki samorządowe, czy rządowe, pojawiały się flagi ukraińskie, tak, jako solidar- solidarność pokazywaliśmy z obywatelami Ukrainy. No i tutaj niestety taka narracja się pojawiała, że jakby tracimy niezależność naszego państwa, że są wszędzie flagi, jakby nasze, nasz kraj się zmienia w, w taki twór, który, który można powiedzieć, że taki Ukrainopol, tak? I tutaj były takie zarzuty, że, że jakby to się wszystko zmienia, zmienia się ten obraz i też zmienia się jakby obraz e, społeczeństwa, tak? Bo coraz więcej mamy obywateli innego państwa i to, i to pojawiały się niestety takie spięcia. No i też um, trzeba powiedzieć, że w pewnym sensie no, też nasze społeczeństwo no nie, nie jest jakby jeszcze nie, by, nie jest jeszcze przygotowane tak na przyjęcie, na przyjmowanie w ogóle obywateli innych państw, no bo jakby tutaj też nie są wyedukowani tak w tym sensie.
Tylko pytanie też o skalę. Ja pamiętam mm, oczywiście też początek wojny. Wtedy również na całą sytuację zareagował świat sportu. Między innymi Iga Świątek, nasza tenisistka. Przedstawiać jej w żaden sposób tutaj myślę, że nie trzeba szerzej, a raczej gratulować kolejnych zwycięstw. Natomiast ona też Ukrainę jak najbardziej wspierała. Pokazywała to również podczas zawodów sportowych, kiedy gdzieś na jej ubiorze, na jej czapce pojawiła, pojawiała się na przykład flaga ukraińska i też krytyka wobec Igi Świątek wtedy się pojawiała.
Tak, jak najbardziej. My nawet, my nawet żeśmy tutaj napisali o tym, pisaliśmy o tym na naszej stronie i też na naszych mediach społecznościowych. I rzeczywiście tutaj stanęliśmy w obronie Igi Świątek, no bo tutaj po prostu była, było pokazanie jej solidarności tak z Ukrainą, która teraz jest w czasie wojny, tak. I rzeczywiście no to tutaj pokazuje tylko skalę też i jak ludzie są po prostu nastawieni negatywnie, tak, do Ukrainy, że wystarczy po prostu, że miała fragment takiej flagi, tak, bo to była taka, nawet taka wstążka i to niewielka, naprawdę niewielka. I tutaj były już zarzuty, że ona przecież jest Polką, gra e, dla Polski, tak, i czemu, czemu ma flagę ukraińską? Przecież powinna wspierać, wspierać e, Polskę, tak? Tutaj też chciałem powiedzieć, że jeśli chodzi o, o w ogóle o tą sytuację tej, tej skali, o, o której mówimy, tej antyukraińskości, no to ta sytuacja z trzydziestego kwietnia no nie jest pierwszą taką sytuacją, gdzie była taka przemoc realna rzeczywiście wymierzona w obywatele, w obywatele, obywatela innego kraju. My w Brunatnej Księdze, czyli to jest, żeby tak powiedzieć tutaj słuchaczom, to chodzi o taki zbiór dokumentacji, którą my prowadzimy od lat dziewięćdziesiątych. Dokumentujemy właśnie przejawy rasizmu, ksenofobii, przemocy ze względu na właśnie na pochodzenie i to jakby odnotowujemy w tej księdze, wydajemy ją w formie takiej internetowej po to, żeby właśnie dokumentować to, co się dzieje tutaj w, w, W Polsce, tak i na ulicach, czy w internecie. I mam taki przykład na przykład dwudziestego drugiego roku i w kwietniu, czy już nie, no niedługo po, po wybuchu wojny, mieliśmy taką sytuację, że w Warszawie, to było na przystanku Park Olszyna, jeden z pasażerów zaatakował dwie Ukrainki. To była kobieta w ciąży, jej towarzyszył, towarzyszył też dziewięcioletni syn, no i jej matka, tak? No i tutaj szarpał tę kobietę, wykrzyczył, krzyczał, że wszyscy Ukraińcy powinny umrzeć, używał przemocy, uderzył jedną z kobiet pięścią w twarz, tak? Niedługo później w Sosnowcu szesnastego lipca na ulicy Jagiellońskiej e, tutaj kobieta napadła na obywatelkę Ukrainy, która szła z trzyletnią córką, tak? Czekała na, na przystanku autobusowym. No i też e, przeklinając, po prostu kazała jej wyjeżdżać na Ukrainę e, i uciekać z Polski. No i w lipcu też w Warszawie kolejny, e, kolejny przykład tutaj w parku też Olszyna i też tutaj nieletni, e, nieletnie osoby napadły na dwie Ukrainki, tak? Które siedziały na ławce, zostały po prostu zaatakowane przez nastolatki, więc no, tak jak mówię, no, tych przykładów niestety i trochę jest.
A czy możemy podać jakąś konkretną liczbę, na przykład ile było takich sytuacji w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, czy dwa tysiące dwudziestym drugim roku, czy mamy jakieś dane dotyczące tego typu sytuacji w dwa tysiące, na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku?
Znaczy tutaj danych liczbowych na tą chwilę nie, nie zbieramy, po prostu mamy jakby tutaj dane jakościowe, tak? Czyli po prostu konkretne historie, tak?
Czyli konkretne historie.
Ale mogę powiedzieć na takim przykładzie, może nie, nie jest tak bardzo miarodajne, ale myślę, że pokazuje już jakąś skalę, że ta księga teraz wydaliśmy za rok dwa tysiące dwudziesty do początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Wcześniej mieliśmy brunatną księgę, o ile pamiętam, to był zakres tam też dwuletni mniej więcej. No i tamta brunatna księga poprzednio miała pięćdziesiąt stron, tak? Tutaj mieliśmy ponad trzysta stron, tak? Różnych przykładów i to, i to też właśnie, no przede wszystkim też tej przestrzeni internetowej, bo tego jest najwięcej, tak?
Czyli ta, powiedzmy, mowa nienawiści czy ataki na tle narodowościowym częściej zdarzają się w internecie?
Znaczy na tą chwilę rzeczywiście więcej jest jakby takich słownych, e, słownej tej mowy nienawiści, czy, czy na przykład pochwalenia przemocy wobec obywateli innych państw w internecie. No ale jak na, na tych przykładach, których e, podaliśmy i też te wydarzenie z trzydziestego kwietnia pokazuje, że to, co się dzieje w internecie, to nie jest tak, jak inni uważają, że to jest jakaś po prostu bańka i to się tylko wyda- wydarza w internecie.
Czy to tylko wirtualna rzeczywistość, która nie dotyczy tego świata realnego?
Dokładnie, to nie, to, to nie jest tak. Ja tutaj e, uważam, że świat internetowy to tak naprawdę to, to, to jest odbicie świata też realnego, to też w dużej mierze stoją, stoją, za tymi, stoją za tymi wpisami realni ludzie, tak? I tak jak widać, to niestety później trafia na podatny grunt i ktoś, kto po prostu naczyta się tych wszystkich wpisów, czy ogląda jakieś jakieś nagrania, gdzie rzeczywiście są, jest używana mowa nienawiści wobec innych obywateli, no to rzeczywiście on wtedy chce jakby wymierzać sprawiedliwość, no bo on czuje się w jakiś sposób poszkodowany, tak? Skoro widzi ciągle, że e, ten mit, że obywatele Ukrainy są, mają tutaj jakieś przywileje, żyje im się tutaj lepiej niż obywatelom Polski, no to wtedy ci ludzie chcą jakby wymierzyć sprawiedliwość, no bo czują się poszkodowani.
No właśnie, to może też wynikać z wielu różnych czynników, na przykład trudnej sytuacji życiowej. Gdzieś ta frustracja może się kumulować, no i zostaje w taki, a nie inny sposób uwolniona. Oczywiście tego typu sposobu uwalniania frustracji w żaden sposób nie pochwalamy, ale w tych przykładach, które pan podawał, też mam takie wrażenie, no, że większość jednak atakowanych, o ile nie sto procent tych ofiar, które pan przedstawia, to kobiety. Z czego to wynika?
Tak, no to niestety rzeczywiście te wszystkie przykłady, które podaliśmy, dotyczą kobiet, więc tutaj też no, wynika to na pewno z tego, że oczywiście więcej kobiet, tak, tutaj przede wszystkim kobiety, dzieci uciekały z Ukrainy, tak, więc to też wiadomo, większa liczba jest tych, tych kobiet, ale też e, może wynikać też z takiego mitu, który się pojawia w internecie, był bardzo popularny, że te kobiety, które są, przyjeżdżają z Ukrainy, e, mogą odbić na przykład mężów, tak, czy chłopaków, tak, i więc to też może wzbudzać jakąś niechęć, tak, do kobiet, do tych Ukrainek. No i przede wszystkim też e, to też na jakimś stereotypie oczywiście poparte, że, że kobieta jako słab, słabsza płeć, oczywiście mówię tutaj jako stereotyp, tak? Więc też pewnie w wyobrażeniu tych agresorów no, jest to jakby łatwiejszy cel niestety, tak? I dlatego, dlatego myślę, że tutaj atakują kobiety. No niestety to, to jest no, smutna rzeczywistość, tak, w której żyjemy.
No tak, ale z drugiej strony mówi, no, mówimy o smutnej rzeczywistości, mówimy o sytuacjach, których byśmy, o których nie chcielibyśmy rozmawiać, po prostu żeby one się nie wydarzyły, żeby nie miały miejsca. Ale tutaj wracamy też do tej skali, no bo jednak przyjęliśmy miliony uchodźców z Ukrainy. Mówi się o wielkim sercu Polaków, którzy przyjęli właśnie, którzy pomagali, którzy cały czas pomagają, w różny sposób niosąc pomoc. Było przyjmowanie też rodzin ukraińskich do naszych domów, do polskich domów. No właśnie i z jednej strony mamy taki obraz Polaków, a z drugiej strony ten, od którym, o którym w pewien sposób rozmawiamy, o którym pan wspomina. Jak tę skalę ze sobą porównywać? Czy po tej drugiej negatywnej stronie rzeczywiście mamy problem, który, nie wiem, trzeba by było rozwiązać systemowo, czy mieć się po prostu na baczności i zwracać szczególną uwagę na tego typu sytuacje?
Tak, rzeczywiście tutaj e, rzeczywiście musimy pamiętać, że, że Polacy stanęli rzeczywiście na wysokości zadania i jakby e, pomagali na granicy, tak, i, i, i z własnej woli i tutaj jakby e, chcieli, chcieli pomagać, widzieli tutaj, że, że jaka jest sytuacja ciężka, tak, e, wojna i, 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 i tak dalej, więc rzeczywiście tutaj trzeba pochwalić. No ale tutaj my jako stowarzyszenie no też No musimy mieć się na baczności i, że tak powiem, pilnujemy i sprawdzamy po prostu to wszystko pod tym kątem tych negatywnych zdarzeń, no bo też zależy nam, żeby to nagłaśniać, żeby też to się po prostu nie pokazywało, znaczy no nie dochodziło do takich zdarzeń, no bo myślimy, że im, im więcej też w pewnym sensie będziemy to nagłaśniać, to też myślę, że może się to zmienić w przyszłości i, i takie zdarzenia będą coraz bardziej marginalne, nie będą mile widziane, tak, że, że tutaj i też myślę, że, że, że może się zmienić to w społeczeństwie, że ludzie będą też może bardziej reagować. No myślę, że też jeśli chodzi o jakieś rozwiązania systemowe, no to tutaj ja bym widział ratunek po prostu w szerokiej edukacji yy, młodzieży przede wszystkim, bo oni, oni później też wkroczą w ten wiek dorosłości i też muszą nauczyć się tego i jakby przyzwyczaić się, że, że w ich szkołach będą mieli kolegów na przykład z Ukrainy, tak, czy z innych też państw, wiadomo, więc trzeba edukować. No i przede wszystkim e, też nauczycieli, tak, bo też są, mogą być niestety różne sytuacje w szkołach, gdzie na przykład będą jakieś spięcia pomiędzy obywatelami naszymi polskimi, a, a na przykład obywatelami Ukrainy, więc też e, nauczyciele muszą wiedzieć, jak reagować, też jak rozpoznawać w ogóle, co jest mową nienawiści, tak.
To dopytam tutaj w takim razie, co jest mową nienawiści? Co możemy uznać za tego typu właśnie rodzaj mowy?
To są właśnie wszelkie, wszelkie e, czy wpisy, czy, czy mowa, gdzie po prostu ktoś pochwala przemoc wobec obywateli innych państw ze względu na przykład na, na, na ich pochodzenie, kolor skóry, czy też religię i pochwala przemoc, pochwala, do, pochwala po prostu e, to, żeby jakby rozwiązywać tą sytuację własnoręcznie i też e, chce w tej przestrzeni dyskredytować, tak, tych innych obywateli i też e, operuje na jakichś stereotypach, na, na dyskryminacji czy jakichś uprzedzeniach, tak. E, więc e, i to też, e, jeśli na przykład ktoś ma negatywne, negatywne jakieś uprzedzenia wobec innych, innych nacji, no to też on rozciąga je na, na wszystkich, tak, czyli na przykład biorąc przykład jakiejś sytuacji z obywatelem innego państwa, no to on to rozciąga, że wszyscy tacy są, tak, że wszyscy ci obywatele tego państwa tacy są. No i wtedy na przykład w internecie um, umieszcza jakieś wpisy, na przykład, że wszyscy Ukraińcy są tacy, a i tacy na przykład, tak, więc to też, też już podlega pod mowę nienawiści. No niestety czasami też e, ta mowa nienawiści jest w jakiś sposób tam ukrywana, bo też są takie wyrażenia, które też nie są zbytnio znane, bo też e, różne są określenia obywateli Ukrainy i to też są bardzo negatywne i są używane i też trzeba na przykład edukować, żeby wiedzieć, jak to rozpoznać, w ogóle co jakieś słowo znaczy, tak.
A jak tutaj, jaki wpływ ma czynnik polityczny, czysto polityczny na te relacje społeczne i międzyludzkie? Bo ja mam wrażenie, że jeżeli pewne sytuacje właśnie gdzieś w przestrzeni politycznej zaczynają się dziać, zaczyna narastać pewne, pewne spory zaczynają narastać, to i zaczynają one również oddziaływać na społeczeństwo, na to, jak my funkcjonujemy w tym społeczeństwie, jak traktujemy na przykład uchodźców z Ukrainy, jak traktujemy obywateli, nie wiem, Białorusi czy Rosji, którzy mieszkają też w naszym kraju. No bo tutaj zaczynaliśmy naszą rozmowę w zasadzie od tego, że ta para Polaków miała usłyszeć język rosyjski. No ale właśnie tutaj pytanie, no bo mieliśmy ostatnio też sytuację na Ukrainie, gdzie doszło do tej mobilizacji. Było zamieszanie w naszym kraju również, jeżeli chodzi o obywateli Ukrainy, którzy mieli trudność z uzyskaniem swoich dokumentów, paszportów i tak dalej. No i mam wrażenie, że to też w pewien spo- sposób wzmagało takie, takie postawy trochę antyukraińskie. Mam również wrażenie, że napięta relacja dyplomatyczna między Polską, Rosją, między Polską, Białorusią, to jaką rolę w tym wszystkim Rosja odgrywa, ta agresja na Ukrainę, jaką rolę odgrywa tutaj Białoruś, to, że pomaga tak naprawdę cały czas Rosji, no, że to też ma ogromne znaczenie, że jest w pewien sposób takie, nie wiem, czy można to w ten sposób nazwać, przyzwolenie na y, taką mowę nienawiści nawet.
Znaczy tutaj oczywiście <clears throat> wszelkie napięcia właśnie na tle takim państwowym pomiędzy określonymi politykami no, wywołują tarcia, no bo zaczyna się od góry, prawda, i to wszystko, że tak powiem, te emocje no schodzą na dół, tak, i, i to trafia później do obywateli i rzeczywiście wszelkie jakieś spięcia, no bo wiadomo, tutaj każdy polityk, i to nieważne, czy to, czy to będzie polityk właśnie z Polski, czy, czy z, z Ukrainy, czy z Białorusi, czy z Rosji, no tutaj każdy działa w jakimś tam interesie swoim państwowym, tak, i, i rzeczywiście no, jakieś tarcia dyplomatyczne mogą być i to, i to jakby się dzieje, to jest jakby normalny proces, tak, polityczny. No i rzeczywiście jest to w pewien sposób później wykorzystywane przez niektórych, no bo jeśli w internecie są takie tarcia, tak, czy sytuacja właśnie związana z rolnikami, no to tutaj wtedy to eskaluje, no bo ludzie, którzy są negatywnie nastawieni do obywateli Ukrainy, no to wyciągają, że tak powiem, takie fragmenty informacji, no i to później zaczyna eskalować, no i też e, nawet ludzie, którzy niekoniecznie są negatywnie nastawieni, no też mogą zmienić swoją postawę, tak? Odpowiednio przetworzona informacja, no może to spowodować, tak? Więc ja myślę, że tutaj e, przede wszystkim, no to jakby w pewien sposób, no to taki pieśń tutaj przyszłości, że, ale no musimy się skupić na tym, że jakieś relacje między obywatelami, relacje międzyludzkie, no to jest coś, coś co zostanie na dłużej, tak? No polityce, wiadomo, jest kadencyjność, tak?
No jest dyplomacja, raz jest lepiej, raz jest gorzej.
Tak, tak. I przychodzą, odchodzą, że tak powiem, politycy, a jednak te relacje międzyludzkie zostają na dłużej. Wierzę po prostu, że to, co pokazaliśmy my jako obywatele, jako Polacy i pomagaliśmy tutaj przy granicy i tutaj wciąż, tak, czy w jakiś sposób pomagamy, no myślę, że to zostanie na, na długo, tak, na lata, na długie lata i myślę, że tutaj te relacje będą dobre i to też trzeba pamiętać, że, że też są różne sytuacje i też mamy przecież sąsiadów, Polacy mamy przecież sąsiadów z Ukrainy, nauczycieli z Ukrainy, lekarzy z Ukrainy i tutaj yy, przecież są te relacje dobre, tak, pozytywne, więc no, wiadomo, trzeba, trzeba skupiać się też na tych pozytywach oczywiście.
To teraz spójrzmy w trochę innym kierunku, jednak cały czas trzymając się naszego tematu. Jakie są relacje, jak można opisać relacje między Polską a Izraelem, a przede wszystkim między Polakami a Żydami w ostatnim czasie? Bo mam wrażenie, że tutaj też sporo napięć się pojawiło, przede wszystkim tych społecznych. Około sześciu tysięcy uczestników zgromadzi tegoroczny Marsz Żywych, który odbywa się dzisiaj w Oświęcimiu. Żydowskiej młodzieży z różnych krajów towarzyszą uczniowie z Polski. Wspólnie w ten sposób upamiętniają ofiary Holokaustu, no ale kilka dni temu przecież mieliśmy wydarzenie w Warszawie, no którym pochwalić się nie mamy jak przecież. Doszło do próby podpalenia synagogi Nożyków w stolicy. Zestawiając właśnie to, co dzisiaj się dzieje, takie wspólne upamiętnienie ofiar Holokaustu z tym, co miało miejsce kilka dni temu w Warszawie, jakie możemy wnioski wyciągnąć? Ja też czytając kilka artykułów na temat tego, co stało się w stolicy, ta próba podpalenia synagogi, zwróciłem uwagę na często powtarzającą się obawę, że do tego typu zdarzeń może dochodzić częściej.
Tutaj niestety, jeśli chodzi o, o zaognianie tych tendencji antysemickich, no rzeczywiście one teraz są bardzo silne i tutaj niestety z przykrością musimy powiedzieć jako stowarzyszenie, że widzimy cały czas tak tutaj wzrost tych antysemickich wpisów, wypowiedzi. I rzeczywiście tutaj to zdarzenie, do którego doszło, tak, czy próba podpalenia właśnie tutaj tej synagogi, no jest no, tym przykładem negatywnym niestety, o którym mówiłem, że to, co się dzieje w internecie, zaczyna wpływać też na ludzi po prostu w tym realnym życiu, że tak powiem, i dochodzi do przemocy. I też warto zauważyć w ogóle, że sprawcą z tego, co czytałem, jest po prostu szesnastolatek, tak? To jest szesnastolatek, to nie jest osoba jakaś dojrzała, tak? W tym sensie, że, że mogła też jakby jakimiś emocjami negatywnymi bardzo się kierować, no i...
To ja tutaj dopytam o, o, o jedną kwestię, jeżeli chodzi o te emocje, bo nie oszukujmy się, że w ostatnim czasie najwięcej tych emocji związanych z Izraelem, z postawą Izraela wywołuje sytuacja w strefie Gazy.
Mhm.
To jak tam są traktowani cywile, ofiary śmiertelne i tak dalej, i tak dalej. No przecież też niedawno zginął Polak w strefie Gazy, który tam e, był włączony w akcję humanitarną. I chcę zapytać, czy taki sprzeciw, nasz sprzeciw wobec tej sytuacji w strefie Gazy może być pewnym przyzwoleniem na tego typu postawy, które, no, których przykład mamy chociażby właśnie w stolicy.
Znaczy tutaj moim zdaniem sytuacja jest taka, że nawet yy, myślę, że ten antysemityzm to i tak on w tej przestrzeni internetowej jest od, od kilku, od kilku lat, więc myślę, że, że nawet takie sytuacje dodatkowe no nie są potrzebne po prostu tutaj.
To i tak potęguje i, i niestety też jest to wykorzystywane jakoś też, też politycznie. I niestety u nas, jeśli chodzi o, o Polskę, no to ten antysemityzm może jest nawet tak silny, że nawet nie jest, nie jest jakby nie są potrzebni tutaj na, na przykład nie, nie o, obywatele Izraela, do tego w sensie nie są potrzebni nawet.
Antysemityzm w Polsce jest silny?
Znaczy myślę, że w przestrzeni internetowej jak najbardziej. No, widzimy tutaj to, że, że mimo wszystko Mimo wszystko wciąż są takie wpisy, które można rzeczywiście podciągnąć pod antysemityzm i jest jakaś niechęć po prostu. Ona może wynikać też z jakichś stereotypów, które po prostu są u nas tak latami, no i jakby są ciągle żywe, tak?
Stereotypy rzeczywiście w różnych obszarach są obecne. Tutaj moglibyśmy dotknąć ponownie skali tego zjawiska, no ale musimy postawić kropkę. Ja dziękuję serdecznie za nasze spotkanie i rozmowę. Pan Łukasz Jakubowski, Stowarzyszenie Nigdy Więcej był naszym gościem, a już teraz serwis informacyjny na antenie Polskiego Radia dwadzieścia cztery.